No tu!
O co chodzi?
Mamy, panie Wiedźmin, problem. Szukamy rannego kolegi, no i znaleźć go nie możemy.
Biedak się chyba wykrwawi.
Wy tropicie różne monstra, to może i do niego nas doprowadzicie. Dobrze zapłacimy. E, siwy!
Czemu nie? Chwila zwłoki nie zaszkodzi.
No, to prowadźcie, panie Wiedźmin. Czym prędzej, bo nieszczęśnikowi pomóc trzeba.
Pierw chyba powinniście dać mi jakiś trop.
E, siwy! A tak. No, biegł w stronę portu z kanałów.
Z kanałów. Smród ścieków rozpoznam wszędzie. To powinno wystarczyć.
Patrzcie, patrzcie!
Dzisiejsza młodzież to ma w głowie fiu bziu. O!
A? Już! Na plecach to kołczan.
Jupi!
Odciski butów uwalanych szlamem z kanałów.
Lukrowane ciasteczko.
Zapraszam.
Pokaż mi. Bywaj.
Żeś narobił bigosu w tym całym Lokmuje.
Krew. Świeża.
No zlitujcie się, panie, chore dziecko mam i to nie jedno.
Mój wujcio to jeździ cyrkiem, bo umie połykać miecze.
Niech żyje Radowid.
Też umiesz?
Co go zaczepiasz, brudasie?
Czego tu szukasz sobie?
Nie widzisz, że zajęty? O, jest i nasz dobrodziej.
Mamy cię, skurwysynu!
Pięć pudów najczystszego fistechu nam spaliłeś. Wiesz, ile to było warte?
Dobra, wiedźmak, bierz kasę i spływaj.
Zostawcie go.
Cuda niewidy. Wiedźmin broni łowcy czarownic. Jeszcze brakuje, żeby mysz się za kotem ujęła.
Nie żartuję.
Nie?
No to pogadamy na poważnie.
Śmierdzisz padliną, śmiocie.
Nie spodziewałem się ratunku z twoich rąk.
Może nie powinieneś oceniać po pozorach. Mógłbyś nauczyć tej sztuki swoich kolegów.
Słuchaj, straciłem dużo krwi, musi mnie połatać jakiś medyk i to zaraz. Pomożesz mi?
Proszę, jacy potraficie być grzeczni, jak wam czegoś trzeba. No, niech będzie moja strata. Daj rękę.